Cześć, nazywam się Max. Pochodzę z Krakowa i mam siedem lat. Y, tam niedaleko jest moja szkoła w Zielonkach. Za niedługo będę miał występ piętnastego stycznia, gdzie właśnie, no właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i w lato będzie bardzo dużo filmików i jeszcze w ferie troszkę. Więc mm, wam jeszcze zagr-, moim hobby ogólnie jest granie na keyboardzie i wam teraz zagram Jingle Bells. trzy, dwa, jeden, start! Mam nadzieję, że fajnie było. Teraz jeszcze muszę ustawić i wam zagram Przybieżeli do Betlejem. Voice. Już ustawiłem i wam już zagram Przybieżeli do Betlejem. Mam nadzieję, że się spodobało i nagram za niedługo tego tutorial wszystkich piosenek, ogólnie Jingle Bells i Przybieżeli do Betlejem. Na razie to było tyle. Pa!